Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, cieszy mnie niesamowicie powrót do formatu subskryberów. Tym razem godny śmiałek podjął się wyzwania. I moi drodzy, zagra na mnie BO3, zobaczymy, kto wygra. I jeszcze nie grałem na niego, więc jakby nie wiem, jaki będzie rezultat. No ale ja wierzę w to, że będzie oczywiście, będą giereczki na poziomie, no to będzie pojedynek, będzie tutaj walka do końca. I ja od razu was uprzedzam, gram full tryhard. Biorę swoje najlepsze talie, postaram się tutaj dawać też rady, jeżeli będę widział jakieś błędy po stronie mojego przeciwnika, tak żebyście jak najwięcej wynieśli z tego filmu z jednej i z drugiej strony. Także mam nadzieję, że wam się to podoba i przypominam, jeżeli jesteście subskryberami mojego kanału, to macie jeden z trzech formatów do wyboru. Wystarczy do mnie napisać na Discordzie, albo na serwerze, albo prywatnie i temacik ogarniemy tak jak ogarnąłem z tym widzem, z którym się teraz zmierzę. Oczywiście talie, moje talie będą w opisie. Także jedziemy. A jak mówiłem, nie dajemy absolutnie żadnych forów. Możemy wybrać każdy deck. No ja słuchajcie, muszę tutaj popatrzeć, co ja tutaj wesołego mam przygotowanego. <laughs> Oczywiście musi być ten deck, nie podlega żadnej dyskusji. Mój deck oczywiście musi być i kolejny mój deck, widzowie. Mógłbym w sumie Ryzen też spróbować, zobaczymy. Potwierdzamy. Co jest po drugiej stronie? O, to jest Wyspa Cienia. Za bardzo się tego deku nie obawiam. Ten jest różny, ten jest różny, różnie tutaj bywa. Tego się nie obawiam jeszcze. Ten albo ten pytanie, który mi bardziej przeszkadza? Kajsa zawsze jest problematyczna. Dobra. O, jest tu nawet iskierkowy. Oldschoolowe karty. Takie na zaskoczenie, ale mało jednostek z tego, co widzę. Ale są takie nietypowe bardzo. Okej, więc może być kiepska ręka. Czyli banujemy raczej. Okej, to jest Matrona. Aha, Matrona pod ten, dobra. W porządku. Myślę, że na start sobie zagramy. Okej, dwie kontrole, czy wyrzucamy mojej combo aggro deck. No chyba zagramy sobie na początku z Realem. Tutaj raczej... Co tutaj mamy? Co my tu kopiujemy? Bardzo kontrolna wersja, by the way. Nie będzie jak chyba nabijać stacków na Seraphine. Halo? Okej, zawiesiła mi się gra przez chwilę. Więc zobaczmy, zobaczmy. Musimy poszukać kart na tego pana i tutaj. Tu jest duża szansa, że mój przeciwnik będzie mieć kiepskie rozdania start. No już jedną kartę mamy. Odzyskanie ten. Trochę szkoda mi tego Dravena, bo tutaj ten Draven byłby bardzo fajny. No ale jest jaki jest. Szóstka jak najbardziej w porządku. Patyk dotykania też. Pytanie, czy będziemy jak nabijać mogli staki tutaj. Też jestem ciekaw tego matchupu. A jeżeli tutaj przegramy grę tym deckiem, to oczywiście pójdziemy sobie zagrać drugim, żeby to było to BO2 ewentualnie.
Pokój jest ścieżką zroszoną krwią.
Było, wiecie. Trochę szkoda, nie mam jak tego skontrować na razie.
Jestem gotów.
Niezbyt duże obrażenia. Spokojnie można tu dać pauzę teraz. Zagramy sobie spokojnie pod mrok w następnej rundzie ewentualnie. Nie chcę tutaj grać patyka z tego względu, że bardzo łatwo to można skontrolować. Poza tym zobaczcie, że mamy też fajne wycofanie na tę kartę, jeżeli tu będzie jeszcze więcej buffów. Oczywiście stakowanie tutaj Panteona jest jak najbardziej spoko. To jest bardzo kosztowne. Zobaczymy, jak teraz zrobi. Dużo value tu poświęcił.
Ramię w ramię.
Cofamy sobie tę kartę, myślę. Nie powinien mieć odpowiedzi. Bardzo dużo value stracone. Wbijamy punkty od nowa. <laughs> Górska koza, już nie mam szans. Okej. Mam jakieś te karty przygotowane. Panteon? No raczej tak w ciemno już bym Panteona nie rzucał, bo mamy odpowiedź w następnej rundzie. No tu pójdziemy sobie na wymianę. Im mniej kart, tym lepiej dla nas. Bo tutaj ten deck właśnie, jemu brakuje jednostek głównie. To jest dużo zaklęć. Ale to ja jestem w lepszej sytuacji, bo mam więcej punktów. Spokojnie można dać tu nawet pauzę. Late game mamy dosyć silny.
Umrę, gdy będę gotów.
A można spróbować i nie być tak punktowo w plecy. Patyk dotykania, dobór karty, pierwszy stack. Muszę pamiętać o tym stakowaniu, bo to jest dosyć istotne. Kolejne punkty zmarnowane. Nie możemy Ezreala rzucić w ciemno w następnej rundzie. Bardzo dużo inwestuję właśnie w tę kartę, więc okej.
Więc Zaun widzi we mnie tylko róż i brokat, hm?
Okay. A to ciekawe. Nie mamy za bardzo tego, jak zagrać, ale jest jak jest. Jestem ciekaw, czy znów zagra właśnie w taki sam sposób, no ale zagramy to wolniej, rzecz jasna. Potrzebujemy blokerów. Mamy jeszcze szóstkę. Iskierkowy się pojawia. Ciekawe. Ja bym od razu zagrał w ten sposób. Oddał mu ruch. Zobaczymy, czy... Okej, nic nie gra tutaj. Pytanie, kto jest większym problemem dla mnie teraz? Mam już dwa heksniszczyciele. Możemy sobie zagrać w ten sposób. Dodatkowe obrażenia, dodatkowe karty. Nie mogłem wcześniej zagrać tej karty, żeby już tutaj uderzyć. Nie mogłem z tym nic zrobić. No i ten mrok jest kosztowny, wolałbym to spokojnie grać na razie. Ta karta nie ma przeznaczenia, także... Mamy kartę do bloku. Mam jeszcze rzut ciastem, także... Ulala.
Tutaj stawimy im czoła.
No i tu jest już bardzo ładne combo, ale no niestety ja jestem na to przygotowany. Oczywiście zadziała tutaj druga skóra, bo tutaj będzie zaraz to rzucone. I ja nie zdążę tego skontrować.
Bardzo ładna próba mojego tutaj przeciwnika, ale byłem na nią przygotowany. Widzicie, perfekcja, piękna wymiana. I oczywiście nie damy rady tutaj zabić tej karty, co prawda, więc ta Kajsa będzie w miarę silna niedługo. Ale my tutaj robimy swoje. Unicestwiliśmy, by the way, więc wskrzeszania tutaj nie będzie. Oj, tu duży błąd. Tu chodziło o te keywordy, nie rozumiem tego zagrania. Znaczy chodziło o to, żeby uruchomić bohatera sagi, ale straciłeś dzięki temu nieuchwytność i kradzież życia. Czy to było warte? Moim zdaniem nie.
Idę w objęcia śmierci.
Oj, ten atak też bardzo zły w tym momencie, nie rozumiem go. Ja tu mam, zobaczcie, bardzo ładną dwójkę, pozbędę się tej karty. Bardzo złe zagranie teraz, bardzo złe. Chyba że to jest jakiś bejcik na mnie, ale jaki bejcik? Nie wiem. Niedługo będzie awans, Seraphine. Dlatego lubię mieć na stole, bo później dorzucacie tego pana, jest gitara, siema. Można tu poszukać jakiegoś... O, to też jest bardzo fajne. Ale ja bym tu zagrał chyba pauzę po prostu. Pamiętajcie, im więcej pauz, tym lepiej. Okej, chodzi o stakowanie, w porządeczku. Okej. Żadna z tych kart nie jest zbyt dobra, szczerze mówiąc. Pominę. Ta karta już jest jak najbardziej okej. Oddamy ruch. Ja tutaj mam Hex Niszczyciela, także problem tylko jest taki, że nie bardzo mam jak skontrować na razie tę kartę. O, nevermind, już 7 na 6, więc jest idealnie. Chodzi o to tutaj, widzowie, że no Panteona wolimy tutaj zabić, ewidentnie. No tutaj ta lokacja, no taka, powiem wam, ryzykowna w tym momencie, bardzo ryzykowna. Wolałbym zagrać pod pauzę. O, co ciekawe. Będzie łatwiej raczej zabić, a to nie są jakieś duże obrażenia, na razie wszystko pod kontrolą, by to skontrował. Teraz możemy natomiast dorzucić sobie taką karcioszkę. Rzucimy to na sam koniec, ok? Bardzo drogie zagranie. No ale słuchaj, ja mam tutaj potężne obrażenia. No i teraz zaczynamy się bawić raczej. Ile brakuje ci tutaj? Dwóch. Można poszukać czegoś, bo jak widzicie moja sytuacja, jeżeli chodzi... Mini zamianka jest perfekcyjna.
Ile mamy kart? No ale nie chciałbym zamieniać, wiecie? No oblicze nieskończoności nie jest specjalnie złe, bo będę mieć dużo nowych kart, ale sami rozumiecie, nie? Dobra, widzimy. Tak stawiasz sprawę, tak? Czy tu będzie już combo? No takie mizerne będzie to combo, nie ukrywam, ale jakieś będzie.
Myślałem, że nigdy o to nie poprosisz.
Jestem przygotowany już ładnie na jego zagranie. No pytanie. Nie, to musi zostać na Panteona, bo Panteon ma, jak widzicie, mało HP. I no, wypadałoby jakieś staki na niego zostawić. Oczywiście chciałbym się pozbyć najpierw tej karty, bo tutaj jest Ezreal, to byłby mistyczny pocisk. Wydaje mi się, że nie zagrywam żadnego. Okej, bardzo spokojne zagranie tutaj. Ile brakuje ci staków? Okej, tyle brakuje ci staków. Nabijemy sobie tutaj Ezreala zaraz. No i blisko, blisko, żeby mieć tutaj idealną sytuację. Nie chciałbym tego zagrywać. No nie chciałbym. Ewidentnie nie chciałbym tego zagrywać. Ta pauza nie jest dla mnie zła. Brakuje mi lepszych kart w ręce, szczerze mówiąc. Więc zagrajmy sobie spokojną pauzę. Zmiażdżenie tylko jest jakby na jedną rundę, więc wszystko gra. Mamy przygotowane idealne karty na Kajsę i Panteona. Oczywiście tylko musimy pamiętać o jednej istotnej sprawie. Kajsa jak i Panteon muszą najpierw nas zaatakować. Bardzo dużo zainwestował, nasza mini zamianka po prostu zjada. I wtedy mamy tutaj już idealną sytuację dla naszych dwóch bohaterów. Będzie podwójne robienie combo, także jestem zaskoczony. Możemy sobie poszukać lepszej karty. Punktowa jest na razie sytuacja bardzo dobra. A to już powinno zadziałać nam, żeby dobrać więcej kart, więc to jest najlepszy możliwy wybór. Tylko właśnie mówię, trzeba jakoś zagrać tutaj, żeby uruchomić jedną karcioszkę. Bardzo dużo inwestuję w te karty, bardzo dużo. No i niestety moim zdaniem to był duży błąd.
Jestem tak dobry, że sam się zaskakuję.
Słyszę was, Zaun! Teraz to wy usłyszycie mnie!
Bardzo małe obrażenia, bardzo dużo zainwestował, tu nie ma zmiażdżenia.
Jesteś na czarnej liście.
Sytuacja już jest opanowana. Czy ten mrok się tu opłaca? No opłaca się z tego względu, że się stakuje na Ezrealu. Mam tylko jedną kartę do wyrzucenia. To oczywiście jak najbardziej jest dobre, bo zaatakujemy za 6. Niezłe. Zapomniałem o tej karcie, to było całkiem niezłe. Tylko nie przywróciło mu statystyk, ale fajne. Podobało mi się to zagranie. Ale czy on jest w stanie skończyć grę? Nie wydaje mi się.
Mamy jeszcze tutaj, jak w razie co, mylące drogowskazy. No i w następnej rundzie pokażemy tutaj raczej pazur. Raczej wszystko gra, wszystko idzie po naszej myśli. Open oczywiście. I jedziemy tutaj zaraz imprezownie, że tak to ujmę.
Patrz i ucz się.
No jest to perfekcyjna sytuacja dla nas. To było naprawdę niezłe zagranie, by the way. To było naprawdę niezłe zagranie. O, niepotrzebna już <laughs> oczywiście to tarcza magii, ale w formie żartu. Ja tutaj mam wszystko pod kontrolą.
Strzelam!
Zagrałem sobie tutaj, jeszcze chcę tylko zobaczyć, czy znajdę tutaj obrażenia z tej karty w Nexus. O, jeszcze lepiej.
Przyjrzyjmy się życiu pod falami.
Pamiętajcie, że to działa podwójnie, robicie teraz tak. To jest jedna właśnie z najlepszych kart, zobaczcie, 8 value by the way. Z Seraphine Ezrealem. Miałem tu jeszcze trójkę, miałem Hex Niszczyciela oczywiście na tego pana. Bez bohaterów. Tutaj grał głównie kolega. No ale cóż. Deck wygrany, więc oczywiście nie mogę go piknąć w następnej grze.
Łatwizna. Tak mam na drugie.
No i pozostaje nam tylko Swain Norra. No i my oczywiście jedziemy. To mnie zaskakuje, ale tu portale powinny być bardzo silne na ten deck. Tutaj jest mnóstwo kontroli, jak widzicie, i mnóstwo monet i wszystko pod czaka. Ja tutaj unicestwienia nie mam. Więc zobaczymy, jak to będzie. Chyba nie mam, tam nie kojarzę, żebym miał. Oczywiście dezintegracja, ale to mówię, on będzie wskrzeszać. Muszę tylko jedną rzecz sprawdzić. Ile jest zemst? Jest zrujnowanie za to jedno, ale bez zemsty. Więc tak naprawdę mój Swain żyje tutaj zawsze. No ciekawy, ciekawy deck. Nie kojarzę go w ogóle. I zobaczmy, to samo czy coś innego? Gramy dalej to samo. Czyli musimy tutaj, ja bym tutaj szukał portali, oczywiście dezintegracja zostaje tradycyjnie. Mamy portale, tylko ten token ataku jest paskudny. Za dużo portali. No ten token ataku nam przeszkadza, bo oczywiście Norra w drugie tempo. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No nic, to jest już mały problemik dla nas. No ale jak to mówią, jest jak jest. Wolałbym zagrać najpierw Norra, później w okolicach piątki. Wiemy, że nie ma odpowiedzi. Niech sobie zaatakuje, zrobi jeden kryształek, klejnocik.
Radość to dobra książka w ręku i kot na kolanach.
Niech będzie klejnocik.
Pauza oczywiście. Dwa razy Swain. Bardzo ciekawe w ogóle. Bardzo ciekawa sytuacja się tutaj wyprawia. Spóźniony trochę, ale jest git. Ja nie mam obrażeń, jak widzicie. Ciekawe, czy open, czy nie. Nie mogę blokować. Oj, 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 oj. Ewidentnie to nie idzie po naszej myśli ta gra. Moim zdaniem. Pierwszy portal. Brak. Swain tu może łatwo zabijać. Myślę, że tu nawet jakaś próba. Okej. No i trochę ten Swain ma problemik, bo nie możemy tutaj jakoś zagrać pod niego ładnie. Klejnocik tutaj. Okej. Nie wiem, czy tutaj ulepszenie Panteona w porządku. Jest pierwszy. I to bardzo mocny, by the way. Tylko że widzicie, Swain już tego buffa nie dostanie. Padałoby to zagrać wolniej. Swain tutaj w ogóle mi nie siada. W ogóle, w ogóle.
Lojalność przez podboje.
Ale dwa razy Flok kusi, nie? No i dezintegracja zawsze jest. Ciekaw jestem, co zagra teraz. Kajsa byłaby niezła, bo nie jestem w stanie wtedy zagrać ładnie pod ten. Myślę, że Swaina tu nawet mogę poświęcić.
Tutaj stawimy im czoła.
No i ta Kajsa, powiem wam, 10 na 10 jest akurat.
Złóż hołd lub giń.
Co to ma znaczyć? I skoki hop!
Flok? Mamy drugą norę. Git. Pozbędziemy się tego, nie będzie keywordów. Pozbędziemy się klejnotów, będzie git. Okej, mamy drugiego Swaina, wiecie jak jest. Ale co najważniejsze, pozbędziemy się tej karty. Pod Floka zagramy. Swaina stacujemy sobie. To musimy zostawić na następną rundę. Norę mamy spokojnie drugą. O, nie zdążyłem tego ograć. Ale spokojnie, nie ma tego złego. Nie ma tego złego. Zapomniałem, że kryształ jeszcze tu było uderzenie, no. Close mate, close mate. I dzięki temu Kajsa jest... Albo zabić Kajsę teraz. O, to jest jeszcze lepszy pomysł. I zostawimy sobie Floka na drugą osobę.
Powinni podziękować mi za przysługę.
Zapomniałem, że stunik przecież to jest. W sensie piruet jest najlepszą kartą ever. Serio. Piruet jest OP teraz. Kolejne, nawet dwa. Jeszcze przekucie. Nice. To by też zadziałało, by the way, gdybyśmy mieli zaklęcie.
Ale to jeszcze nie koniec gry. No ale już niedługo, myślę. Cieszę się, że mam dezintegrację. Musimy tylko pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, którą jest tarcza magii, którą już nam zaprezentował w poprzedniej grze. Zobaczmy. <laughs> Ale jestem w szoku, że wygrywam z czymś takim, naprawdę. Myślę, że Floka tutaj bardzo chciałbym zagrać. Kozę wypadałoby już zabić.
Teraz nic mnie nie powstrzyma.
Zagramy najpierw tak. <laughs> Trzeci Swain, by the way. Ciekawe, czy zdaję sobie sprawę, że to są floki właśnie ze Swaina. Pozbyliśmy się teraz, to jest bardzo ważne, bloków tych kart. Nie ma blokera, nie ma blokera. Niestety tutaj kolega nie wiedział. To musi być, że tutaj, mój drogi kolego, przyjacielu, jak to w ogóle zadziała? A. Tak, tak i tak. Plus 2 value tutaj. A teraz robimy tak. Swain ma awans. Z open atakujemy, damy Lewiatana i przeciwnik nie może się już ruszyć.
To tylko pionki w wielkiej grze.
Nie trzeba było dezintegracji <laughs> grać.
Zwycięstwo czeka!
Ale ładnie to wyglądało. Można było spokojnie tutaj nawet dezintegrację zostawić na tych bohaterów. O, możemy to zagrać w inny sposób. Możemy zagrać tutaj nawet Norę. Przecież open ile daje nam?
Stoimy w obliczu wojny.
5 HP, to jest OP.
Krew za Noxus.
Chociaż też, no można było tutaj Norę zagrać.
Nie było nam pisane ukorzenie się.
O, chyba nie ma odpowiedzi. Tutaj będą niedługo stuniki. Jeszcze jeden flok, by the way.
Zwycięstwo jest warte każdej ceny.
Będzie za to awans. Poczekamy na to, co tutaj zagra sobie kolega. Zdejmiemy mu prawdopodobnie tarczę magii.
Stoję tu dziś, człowiek przeciwko wszystkim bogom.
I też widzę, że mamy... Czy ty masz tarczę magii? No masz, masz.
Przesłonić niebo pociskami!
Spokojnie, wszystko gra na razie. Bo to jest, pamiętajcie, że karty to nie jest działa jak zaklęcie. Pamiętajcie, żeby czytać to, co robi, nie? To widzicie wrogie zaklęcie lub umiejętność. To nie jest ani jedno, ani drugie.
Czemu stun?
Po powrocie czeka nas śmierć.
Czemu stun? Rozumiem, że nie miał lepszych kart po prostu.
Niemal można ją poczuć. Pustkę. Mamy coś, czego pustka nigdy nie zrozumie.
Czy ja mogę zabić jego Kajsę?
Mnie.
Z tym, co mam? Ciężko. Ale zrobimy chyba po prostu w ten <laughs> sposób i go zdenerwujemy do końca, bo w następnej rundzie po prostu Lewiatan dokończy dzieła. Co ciekawe, możemy jeszcze spokojnie zagrać w ten sposób, bo mamy tutaj wystarczającą liczbę obrażeń. Więc well played, well played. Jeszcze zrobimy tak, tak i tak. Więc tutaj nie byłoby nawet tej karty, widzowie. A tak, wiecie, why not, why not. I oczywiście Lewiatan by zadziałał tak, żebyśmy zablokowali tak te dwie karty, więc tutaj wszystko pod kontrolą.
Powinny podziękować mi za przysługę.
Jeszcze jeden Swain, by the way. Będzie pamiątka. Wyrzucamy tutaj, pokazujemy, co mamy w ręce. Ja nie robię tego złośliwie, chociaż trochę powiedziałem, żeby go zdenerwować, bo no not even close, widzowie, jak widzicie, not even close tutaj w tej grze. Mimo że taka ręka, powiem wam, na początku była, wiecie, nie? Dobrze, także słuchaj, bardzo dziękuję ci, widzu.
Robiliśmy, co było trzeba.
Deck niestety mi wybrałeś problematyczny na kontrolę, no i niestety to chyba to był taki główny powód. Może jakiś agro szybki deck byłby dobry. Szkoda trochę Jacka, spodziewałem się w drugiej grze go, no ale niestety nie było. Także słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Przypominam, subskryberzy, odzywajcie się, bo to nic was nie kosztuje, oprócz suba oczywiście, ale chodzi mi o samą wiadomość. Także do następnego, widzowie. Yo.